Jeżeli jesteś kobietą, to w tym krótkim filmie nie tylko zobaczysz, co możesz zrobić, aby nie pozwolić facetom o spaczonym nastawieniu do życia wplątać się w nieszczęśliwe dla ciebie związki, ale też poznasz ogólnie przydatne podejście do eliminowania różnych toksycznych osób ze swego życia. Jeżeli jesteś mężczyzną, to to podejście też ci się bardzo przyda z paroma modyfikacjami. Zrobimy to w tym filmie w kilku krokach. Najpierw na moim konkretnym przykładzie z życia opowiem Ci historię, no jak nie tylko łatwo i skutecznie poradziłem sobie z zalewem chamskich i prymitywnych komentarzy facetów na moim kanale, ale też zabezpieczyłem się przed tym na przyszłość. Opowiem Ci ją, bo podobnie możesz i Ty się zabezpieczyć, budując sobie w głowie odpowiednie filtry, o czym powiemy więcej w drugiej części tego filmu. A w trzeciej części, jeśli ty albo ktoś z twoich znajomych prowadzi jakiś przyzwoity kanał o życiu, to jako bonus pokażę ci, w jaki prosty sposób raz na zawsze możesz zabezpieczyć się przed słownymi wymiocinami facetów bredzących coś o ścianie, kukoldach, białorycerzach i tym podobnych bzdurach. Zero wydatków z twojej strony, 5 do 10 minut i masz problem z głowy. Aha, jeszcze całkiem na koniec mam parę słów dla tych, którzy nagrali specjalne filmy mające mnie zdyskredytować, bo chyba całkiem niechcący wyświadczyli mi przysługę, ale o tym na końcu. Zacznijmy od przykładu, jak poradziłem sobie z wypowiedziami ludzi, których w trosce o poziom kanału po prostu nie chcę mieć w komentarzach. Słuchaj uważnie, bo całkiem podobnie jako kobieta możesz w realnym życiu eliminować facetów nie nadających się do związku. Wystarczy, że podłapiesz główną ideę, o której zaraz ci powiem i potem ją zastosujesz. Do czego, jak już wspomniałem, wrócimy za chwilę w drugiej części filmu. Tak czy inaczej, zostań ze mną, bo jak zrozumiesz mechanizm działania, to bardzo pomoże ci to w zastosowaniu tej metody. Teoretycznie głupie i szkodliwe komentarze na YouTubie można wyłapywać i usuwać ręcznie. No ale żaden rozsądny człowiek nie będzie tego robił. Zwłaszcza jak ma atrakcyjniejsze rzeczy do roboty niż przekopywanie się przez stosy śmieci różnego rodzaju. W wypadku takiego kanału jak mój, lepiej zaprząć do tego sztuczną inteligencję, która zaprogramowana umiejętnie przeanalizuje komentarze, a właśnie takich gości, zamieszczane zresztą nie tylko na moim własnym kanale, ale też na różnych kanałach redpillowych. Dokładnie tak zrobiłem. I co z tego wynikło? W rezultacie dostałem gotową listę słów i wyrażeń, których, uwaga, głównie używają właśnie redpillowcy, a których bardzo rzadko używają ludzie o bardziej wyważonym obrazie świata. Jak chcesz wyeliminować pewne typy ludzi z twojego świata, to taka lista to jest podstawa.
W moim wypadku, no właśnie tę listę wstawiłem w odpowiednie miejsce na YouTubie i co? Już od natychmiast wszystkie komentarze zawierające takie zwroty czy słowa używane przez redpillowców automatycznie zaczęły lądować w moderacji zamiast na kanale. Ale to oczywiście nie jest koniec działań. Co prawda teoretycznie wystarczyłoby teraz raz dziennie dokonać przeglądu komentarzy w moderacji, żeby zatwierdzić te kilka przyzwoitych wypowiedzi, które dostały się tam przez przypadek albo z jakichś nieznanych powodów, bo YouTube czasem to robi dziwnie, a całą resztę po prostu skasować. No ale po co mam codziennie tracić czas na przeglądanie mnóstwa komentarzy? Znacznie lepszy sposób to zamiast wyłapywać i kasować te głupie, chamskie czy prymitywne wypowiedzi, to lepiej po prostu od razu, raz na zawsze zablokować na moim kanale ich autorów. Wtedy cokolwiek by już potem nie pisali, to nawet nie wiemy o ich istnieniu, o ich wypocinach już w ogóle nic nie mówiąc. W moim przypadku w tym drugim kroku, uwaga, najwyraźniej niechcący pomogło mi paru ludzi, którzy chyba na swoich kanałach zmotywowali mnóstwo redpillowców do głupawych wypowiedzi u mnie. Brawo panowie! Takie wypowiedzi w oparciu o moją listę tak czy inaczej z automatu lądowały w moderacji. A ja tylko od czasu do czasu, popijając sobie kawę, masowo blokowałem ich autorów. To właśnie dzięki staraniom takich prowadzących tamte kanały w ciągu zaledwie dosłownie kilku dni moja lista zablokowanych urosła do prawie 500 osób. I co? I nagle jest spokój. Na marginesie ta akcja nie ma nic wspólnego z tym, że czasem YouTube z nieznanych mi naprawdę powodów blokuje niektóre komentarze, zwłaszcza te długie. Z tym to ja nie mam absolutnie nic wspólnego, nawet jeśli to są komentarze polemiczne, byle merytorycznie by na temat, to ja takie chętnie puszczam. Jeżeli zdarzy się coś takiego, to proszę napisz do mnie, adres masz tu poniżej, bo ja mam indywidualne rozwiązanie, jak to obejść, no ale nie da się tego zrobić globalnie dla wszystkich naraz. Pytasz teraz, co moja metoda ma wspólnego z umiejętnością blokowania toksycznych facetów, jeśli szukasz poważnego związku z odpowiednim mężczyzną? Już do tego idziemy. Do zastosowania w realnym życiu tej metody w pierwszym kroku potrzebujesz właśnie taką sprawdzoną listę konkretnych wypowiedzi i poglądów facetów, którą to listę możesz użyć do szybkiego identyfikowania niepasującego gościa. Po prostu taki filtr. I ty nie musisz zaprzęgać do tego sztucznej inteligencji, bo taką podstawową listę razem z pytaniami, które należy zadać facetowi w wypadkach wątpliwych, znajdziesz na moim kanale w dwóch moich filmach na ten temat. Pierwszy z tych filmów o tytule Unikaj takich facetów, jak rozpoznać ukrytego wyznawcę Red Pill podlinkuję Ci na ekranie końcowym, a jego drugą część znajdziesz w opisie poniżej.
I we własnym interesie przestudiuj je, naucz się, na co masz patrzeć i stosuj zawsze, jeśli chcesz od mężczyzny cokolwiek więcej niż przelotną przygodę. A przelotna przygoda to już wszystko jedno. Ta wiedza pozwoli ci na szybkie rozpoznanie, kto ze względu na obraz świata i nastawienie do kobiet naprawdę nie nadaje się do bliższego, poważnego związku. Jak to stwierdzisz, to takiego faceta po prostu spuszczasz na drzewo. Niech sobie tam dorośnie albo próbuje gdzieś indziej. Bo są też inni wartościowi mężczyźni i to w prawie każdej grupie wiekowej, tylko trzeba mieć na nich przestrzeń. Ważna uwaga jeszcze. Jeśli chcesz poważnego i szczęśliwego związku, to pamiętaj tylko, że ta metoda, o której mówimy, służy jedynie do wyeliminowania facetów naprawdę nie nadających się do tego, do związku. Nawet jeżeli jakiś mężczyzna przejdzie przez to sito, to w żadnym wypadku nie gwarantuje to, że gość będzie dobrym partnerem dla ciebie. To jest podobnie jak ktoś, kto przedstawi ci negatywny test na AIDS. To nie musi być od razu dobrym kochankiem, no ale przynajmniej wiesz, że jest w miarę bezpiecznie to spróbować. Czyli podkreślam jeszcze raz, w tej metodzie tylko odrzucasz tych, którzy na pewno się nie nadają. Chcesz wiedzieć, co jeszcze trzeba potem sprawdzić i ustalić. Jak chcesz mieć naprawdę bardzo dobry związek, to najlepiej przestudiuj nasz praktyczny podręcznik Sukces w relacjach damsko-męskich, który za cenę mniej więcej półtorej pizzy bezproblemowo kupisz w naszym sklepie. Na ponad 300 stronach razem z moją żoną Karoliną, która jest doświadczonym adwokatem, zawarliśmy bardzo szeroką wiedzę od tego, gdzie i jak w ogóle poznawać wartościowych mężczyzn, poprzez wszystkie aspekty dobrego związku, ale też jak radzić sobie, jak coś potem pójdzie nie tak. Pamiętaj, że masz tylko jedno życie i jest ono zbyt cenne, aby marnować je z niewłaściwym partnerem albo całkiem niepotrzebnie spędzać samej. To też tak nie musi być. A teraz przejdźmy do mego prezentu dla wszystkich, którzy prowadzą różne kanały o życiu, w których starają się w miarę rzetelnie przekazywać wiedzę i chcą się zabezpieczyć przed prymitywnymi i głupimi komentarzami różnych facetów. Ja bardzo chętnie udostępnię Ci moją listę. Napisz do mnie maila z nazwą kanału, maila masz tutaj. Jeśli ten kanał jest w porządku, to ja całkiem bezpłatnie prześlę Ci gotową do wkopiowania w odpowiednie miejsce listę słów i określeń, które, podkreślam, z jednej strony bardzo dobrze wychwytują komentarze i złośliwości redpilowców, a jednocześnie są stosunkowo rzadko używane przez innych ludzi. Tę listę z mego maila kopiujesz potem do schowka przez Ctrl-C, otwierasz ustawienia w YouTube, Klikasz w moderowanie społeczności, a tam przechodzisz do pola zablokowane słowa. I w tym polu właśnie wklejasz przez Ctrl-V gotową listę. Słowa w mojej liście są już oddzielone przecinkami tak jak trzeba, więc wystarczy tylko potem nacisnąć zapisz <laughs> i całą resztą zajmie się już YouTube. Teoretycznie mógłbym ci też przesłać listę tych prawie 500 zablokowanych użytkowników, ale nie jestem pewien, czy nie spowodowałoby to jakiegoś problemu z RODO. Więc to blokowanie to musisz już zrobić we własnym zakresie, ale to jest bardzo proste. Po prostu jak sobie wchodzisz od czasu do czasu w zakładkę wstrzymano, to zamiast kasować głupie komentarze, blokujesz po prostu na zawsze ich autorów przez naciśnięcie ukryj użytkownika na kanale. Problem z głowy, bułka z masłem. Mam jeszcze coś dla tych kilku panów, którzy nagrali filmy z wycinkami moich wypowiedzi, aby mnie zdyskredytować. No mam dwie rzeczy. Po pierwsze, dziękuję panowie za to, że pewnie mimowolnie nie tylko rozpropagowaliście mój kanał, ale też przede wszystkim za to, że najwyraźniej pod wpływem waszych filmów w ciągu zaledwie kilku dni setki facetów próbowało umieścić u mnie głupie i prymitywne komentarze. Często komentarze na poziomie piątej klasy szkoły podstawowej. Gratuluję audytorium. To pozwoliło mi minimalnym nakładem czasu zrobić listę prawie 500 zablokowanych i bardzo szybko mogłem odhaczyć cały ten temat. Jeszcze raz dziękuję. Po drugie, po tym jak kilku ludzi powiedziało mi, że w tych waszych filmach na mój temat są po prostu dość prymitywne manipulacje, na które w najlepszym wypadku mogą nabrać się ludzie tylko o niezbyt wysokiej inteligencji, to szczerze mówiąc nawet szkoda mi było czasu na oglądanie waszych dzieł. Ale nie mogę wam zagwarantować, że któregoś dnia nie będę miał gorszego humoru albo nie będę się nudził w czasie jakiejś długiej podróży. Wtedy mogę wpaść na pomysł wzięcia waszych produkcji pod lupę. I lepiej, abym tam nie znalazł niczego, co by się nadawało na pozew sądowy. Ja jestem na co dzień bardzo łagodnym i przyjaznym człowiekiem, ale mam też drugie oblicze. Jak też pewnie wiecie z intensywnego studiowania moich materiałów i też CIDG, mam do dyspozycji sporo czasu, dość kasy oraz bardzo skuteczną kancelarię adwokacką mojej żony, która wygrywała już nawet w Sądzie Najwyższym. I tego wszystkiego nie zawaham się użyć, jeżeli dacie mi jakiś dobry powód. Użyć choćby po to, abyście w rezultacie zapłacili solidną kwotę na dobry cel społeczny, na przykład związany ze wsparciem kobiet ofiar przemocy domowej. To jest cel, który na pewno też w razie czego poprzecie, prawda?
Wracając do widzów zainteresowanych tą życiową listą, na co uważać, szukając partnera na stałe, to pierwszą część wiedzy, jak rozpoznać faceta, z którym lepiej nie wiązać nadziei na poważny związek, znajdziesz tutaj w tym filmie. Obejrzyj go dokładnie i zastosuj w życiu dla twojego własnego dobra. A potem przestudiuj tę część drugą, która też na pewno się przyda. Wszystkim życzę dobrego życia, wiosna jest coraz bliżej i niech dla każdego świeci słońce. Dla redpilowców też, niech mają jakąś radość życia. Do zobaczenia.